Myślę, że tutaj Aldo Audisio, który jest kuratorem tej wystawy, ale też jest ogromnym przyjacielem Muzeum Tatrzańskiego. Może powiem tak, że w ostatnich latach bardzo często, w zeszłym roku chyba najwięcej razy, ja osobiście byłem we Włoszech na 2 dni, tak tylko przylecieć i wrócić, bo otwieraliśmy tam wystawy, organizowaliśmy liczne wydarzenia w sercu Alp. Dziś to Alpy przyjeżdżają pod Tatry w postaci wody. Myślę, że temat wody też jest na czasie, ma taki wymiar bardzo ekologiczny. Też rozmawiamy o topniejących lodowcach w Alpach. W Tatrach tych lodowców może nie mamy, ale dyskusję na temat zmian klimatu podejmujemy. Dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do powstania tej wystawy. Przede wszystkim dziękuję i myślę, że warto nagrodzić brawami naszego kuratora i Ja myślę, że Aldo wszystko rozumie, a Emilia mu na pewno tłumaczy. Nasza koordynatorka i też opiekunka projektów międzynarodowych Emilia Pomiankiewicz-Wagner, która też się mocno przyczyniła do tego wydarzenia. Ale jak zawsze podkreślam, Muzeum Tatrzańskie, dzień dobry, zapraszamy. Muzeum Tatrzańskie realizuje projekty razem, w większym gronie i mamy tutaj, można powiedzieć, projektanta i twórcę wizji tej koncepcji artystycznej, czyli jak wystawa została przygotowana. A mamy Adama Soroczyńskiego, ale też jest Janusz Soroczyński, który jest współtwórcą tego. Bardzo dziękujemy za bardzo delikatne poprowadzenie przez wystawę. Ale też Magdalena Gryguś, Aleksandra Michalska, Marta Jasiuk, Sławomir Sopka, szereg, szereg jeszcze innych osób, które się tą wystawą opiekowały. Łącznie, że trzeba było ją przywieźć z Włoch, co też było pewnie ciekawym wyzwaniem, bo musiała jechać w naszym samochodzie dość długo, 2 dni, ale dojechał. Żeby nie przedłużać, oddam głos Aldo, który opowie o projekcie, skąd ten projekt, i Emilię poproszę o przetłumaczenie, tak żebyśmy wszyscy mogli dowiedzieć się, jaka jest koncepcja.
Buonasera a tutti, cercherò di essere molto breve, ma vorrei darvi un'idea di che cos'è questo progetto.
Dobry wieczór Państwu. Postaram się ująć wszystko jak najkrócej, ale chciałbym opowiedzieć historię tego projektu.
Prima di illustrarvi il progetto, vorrei dirvi che io a Zakopane mi trovo di casa perché sono Ormai tantissime volte, prima quando ero direttore del Museo Nazionale della Montagna, e penso che qui nel Museo dei Tatri siano state montate almeno una decina di esposizioni.
Zanim nakreślę krótką historię wystawy, chciałbym podkreślić, że w Zakopanem czuję się jak w domu, ponieważ bywałem tutaj już wiele razy. Wówczas, gdy jeszcze byłem dyrektorem Muzeum Narodowego Górskiego w Turynie, zorganizowaliśmy wspólnie przynajmniej 10 wystaw.
Mi fa piacere che questa mostra sia nata con una presentazione in Polonia a Zakopane e a Jelenia Góra. Ringrazio la direttrice del museo per essere qui, perché fa parte dello spirito dell'IMMA di cui il direttore ha parlato prima, quello di collaborare nei vari angoli del mondo.
Bardzo cieszę się z możliwości realizacji tej wystawy, zarówno tutaj w Zakopanem, jak i w drugim miejscu w Muzeum Karkonoskim w Jeleniej Górze i bardzo cieszę się z obecności pani dyrektor Julity Zapruckiej. Cieszę się, że możemy tę wystawę realizować w ramach współpracy z Międzynarodowego Związku Muzeów Górskich.
La mostra che vedete è una mostra realizzata in una zona molto piccola del Piemonte, che sono le Valli di Lanzo, però con delle fotografie che potrebbero essere scattate in qualunque punto del mondo, che ritraggono l'acqua, i segni che l'acqua creano, i percorsi dell'acqua, tutto strettamente in bianco e nero e realizzato da 14 fotografi.
Zdjęcia te powstały, zostały wykonane w takim dość niedużym miejscu w Piemoncie, w Dolinach Lanzo. Zdjęcia te mogłyby być wykonane tak naprawdę w każdym innym miejscu na świecie. Prezentują ślady wody, różne ścieżki, które woda drąży i którymi się przemieszcza. Została ta wystawa zrealizowana przez 14 fotografów i w efekcie projektu powstały fotografie, wszystkie utrzymane w tonacji czarno-białej.